Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w krótkim webinarze na temat hipnozy. Opowiemy sobie o tym, że hipnoza jest dla każdego, jak stosować ją w codziennym życiu, co można dzięki niej osiągnąć. Ok, mam nadzieję, że prezentację dobrze widać. Zacznijmy sobie od tego może, kim jestem. Możecie mnie już kojarzyć tutaj z tego kanału czy z social mediów. Ja nazywam się Patrycja Szajna i jestem certyfikowaną hipnoterapeutką i pomagam ludziom tworzyć satysfakcjonujące życie. Właśnie głównie poprzez hipnozę i przez to, że zmieniamy w tej hipnozie podświadome przekonania, które kierują nieświadomie naszym życiem. Ze mną osoby odkrywają swoją autentyczność oraz to, po co tutaj przyszły na świat. Głównie kobiety zgłębiają swoją sensualność i otwierają się na nowe, lepsze, satysfakcjonujące związki. I co robimy na sesjach? Ja tutaj łączę różne techniki. Moim takim głównym konikiem jest właśnie hipnoterapia połączona z regresją, czy to do wczesnych lat dzieciństwa, czy do poprzednich wcieleń. Również wykorzystujemy sobie uwalnianie emocji, które są poblokowane w naszym ciele. Jeżeli są jakieś trudności, a jeżeli dana osoba napotyka trudności, również stosujemy EFT. Jest to też taka technika emocjonalnej wolności, gdzie opukujemy specjalne punkty akupunkturowe na ciele. Możecie sobie to sprawdzić, mam kilka filmików na YouTube. I przede wszystkim pracujemy też oddechem, żeby to wszystko pouwalniać, porelaksować się w czasie sesji, więc tak to wygląda. No dobrze, no to przejdziemy sobie dalej. Zanim opowiem, czym jest hipnoza, warto zgłębić sobie taki temat w ogóle, czym jest nasza podświadomość. A więc nasza podświadomość jest to taka część naszego umysłu, która jest poza świadomością świadomego myślenia i działania. I ten obszar umysłu przechowuje wszystkie wspomnienia, wszystkie emocje i przechowuje wszystkie dane, przekonania na temat świata, ludzi, związków, miłości. I tak na co dzień, w takim normalnym stanie czuwania my nie mamy do tego dostępu.
No i słuchajcie, podświadomość ma wpływ na nasze zachowanie i reakcje i my bardzo często działamy na autopilocie i nie jesteśmy świadomi tego, dlaczego w pewien sposób reagujemy i dlaczego się tak zachowujemy, jak zachowujemy. Więc tam znajdziemy, w tej podświadomości znajdziemy główne sedno, główną przyczynę danego problemu. I nasza podświadomość kształtuje się do około 7-8 roku życia. No, nie jest to fajne <laughs> z tego względu, że my jako dzieci mamy tak otwarty i chłonny mózg, że wszystko bierzemy za pewnik, wszystko bierzemy za prawdę i tutaj czerpiemy tą prawdę z autorytetów, jacy są dorośli i jak zachowują się nasi opiekunowie i po prostu powielamy niestety te ograniczające przekonania i idziemy wyposażeni tak w świat. No niestety, tak to działa. Nie możemy być też źli na naszych na przykład rodziców, z tego względu, że oni zrobili wszystko, co najlepsze mogli, żeby wychować nas na jak najlepszych człowieków. <laughs> Więc teraz po prostu w naszej gestii jest to, żeby pozmieniać sobie te nasze ograniczające przekonania i żeby zauważyć, na jakich my schematach funkcjonujemy. I tutaj na ekranie możecie widzieć taką górę lodową. I to jest najlepsze porównanie, jak my możemy porównać podświadomość i świadomość do naszej takiej góry lodowej. Że jak tutaj właśnie widzicie, że świadomość to jest zaledwie około 10% naszego całego umysłu, gdzie tam jest przechowywane nasze rozumowanie, logiczne myślenie, też krytyczne myślenie. Więc to jest tylko taka mała powierzchnia góry lodowej, a jeżeli zagłębimy się w podświadomość, no to to jest aż 90% naszego umysłu. No i tam właśnie znajdujemy nasze przekonania, emocje, wartości, jakie mamy w życiu. Tutaj też kierujemy się naszą intuicją. Tutaj możemy wyobrażać sobie różne rzeczy. No i tutaj właśnie są te nasze nawyki.
które pobraliśmy od dorosłych ludzi, którzy nas wychowywali. No dobrze, przejdźmy do samego sedna webinaru, a więc czym jest hipnoza? Możesz się zdziwić, ale hipnoza jest to nasz naturalny stan umysłu, który występuje od kilku do kilkunastu razy dziennie. Możesz nie wierzyć, ale podam Ci takie przykłady. W stan hipnozy wchodzisz na przykład przy czytaniu książki, gdzie łapiesz się na takim momencie, gdzie nawet nie wiesz, co ty na tej stronie przeczytałeś i musisz czytać kilka razy to ze zrozumieniem. I właśnie wtedy twój umysł odpłynął i był w stanie hipnozy. Naturalny taki stan hipnozy występuje zaraz po przebudzeniu i zaraz przed pójściem spać. Więc warto sobie te dwa czasy, <laughs> które naturalnie występują rano i wieczorem, na przykład przeznaczyć na jakieś pozytywne afirmacje, żeby programować swój umysł na pozytywne rzeczy. I tak właśnie też można zmieniać przekonania rano i wieczorem. Podam Ci jeszcze taki przykład bardzo popularny. To się nazywa hipnoza autostradowa i to występuje wtedy, kiedy wsiadasz do auta i nawet nie wiesz, kiedy dotarłeś na miejsce. No i właśnie wtedy twoja podświadomość przejęła kontrolę i zrobiła wszystko za ciebie. Więc chcesz czy nie, jesteś w stanie hipnozy. Owszem, niektórzy ludzie są bardziej podatni na hipnozę, inni mniej, ale nie zmienia to faktu, że ten stan hipnozy występuje u nas na co dzień. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do mitów. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Niestety zrobiły to filmy ograniczające przekonania przekazywane z pokolenia na pokolenie, więc przejdźmy sobie do tych mitów, później porozmawiamy sobie o twardych faktach, czym jest tak naprawdę hipnoza. Okej, hipnoza to nie jest przejęcie kontroli nad twoim umysłem. Podczas sesji hipnozy wszystko słyszysz. Jeżeli coś ci się nie spodoba, w każdej chwili możesz otworzyć oczy i wyjść. <laughs> Więc to nie jest tak, że jesteś w takim stanie zawieszenia i że nie masz kontroli nad swoim ciałem i umysłem. Okej. Następnym mitem jest to, że nie da się wybudzić ze stanu hipnozy.
Zawsze wyjdziesz z hipnozy. Nawet jeżeli miałabyś zasnąć na sesji, to po prostu zaśniesz i naturalnie się obudzisz. Ja na sesjach z moimi klientami w ogóle jakby ich nie kładę. Osoby zawsze są w pozycji siedzącej, z tego względu, żeby właśnie nie odpływały w sen. Bo nie oszukujmy się, żyjemy teraz w takich czasach, że to tempo życia jest szybkie i jeżeli osoba się położy i ja zacznę ją relaksować, no to bardzo szybko taka osoba może zasnąć. Możecie sobie przetestować moją jedną hipnozę na sen, która jest tutaj dostępna na YouTube. No, mam taki feedback, że po 5 minutach już po prostu osoby odpływają i spotykam się z tym, że po prostu mam bardzo relaksujący głos podczas sesji i się odpływa. Więc dlatego osoby siedzą na moich przynajmniej sesjach, nie wiem jak u innych, to jest różnie. Okej. Następnym mitem jest to, że tylko słabi psychicznie ludzie ulegają hipnozie. Nie jest to prawda. Powiedziałabym, że nie obrażając nikogo, ale osoby bardziej takie inteligentne i bardziej otwarte na świat bardziej mogą ulec stanie hipnozy. Okej. Następnym tutaj mitem no to jest hipnoza to sen. No to myślę, że już to sobie wyjaśniliśmy, że nie, ponieważ podczas sesji wszystko słyszysz. Następnym takim popularnym mitem jest to, że na przykład hipnoterapeuta pozna wszystkie moje sekrety i każe mi zrobić coś, czego nie chcę. Otóż podczas sesji nie zrobisz nic, na co nie pozwoli ci twój kodeks moralny. Więc jeżeli nie chcesz coś powiedzieć podczas sesji, to po prostu tego nie powiesz. Hipnoterapeuta nie ma czarodziejskiej różdżki i nie wyciągnie z ciebie wszystkiego. Jeżeli by tak było, każdy hipnoterapeuta byłby multimilionerem i <laughs> pozyskiwał dane z, nie wiem, z kart bankowych i sobie na przykład przelewał pieniądze i dawał sugestie zapomnienia, że ta osoba nic nie pamięta, więc nie, niestety tak się nie dzieje. <laughs> Okej. Następnym mitem jest to, że hipnoza to magia i nie ma na nią dowodów naukowych. Hipnoza to nie magia, chociaż może się kojarzyć z magią z hipnozy scenicznej. No tam są różne takie sztuczki pokazane, że osoba po prostu może myśleć, że no to jakaś w ogóle <clears throat> czarna magia. Co do dowodów naukowych, są dowody naukowe, później Wam je przytoczę, bo jest to na następnych slajdach po prostu. Okej. To myślę, że możemy sobie przejść do faktów i trochę bardziej odkodować tę hipnozę. Okej, no to przechodzimy do faktów. Tak jak możecie tutaj przeczytać na slajdzie, że hipnozę możemy porównać do takiej wiązki lasera. I gdy jesteśmy w stanie hipnozy, nasze skupienie jest tak ukierunkowane, żeby ono nie rozpraszało się na różne poboczne rzeczy. Tylko zajmujemy się danym konkretnym tematem albo danym konkretnym przekonaniem, czy po prostu problemem, z którym osoba do nas przychodzi. I właśnie, że najbardziej istotne, aby przerobić pewne rzeczy, a nie skupiać się na tym, co jest wokół nieistotne i niepotrzebne na sesji. Okej. No to tak jak powiedziałam, że podczas hipnozy masz pełną kontrolę nad całym procesem i kiedy tylko chcesz, możesz otworzyć oczy. Naprawdę, to nie jest czarna magia. Tutaj nikt nie steruje tobą jak jakąś laleczką. Okej. Jeżeli by tak bardzo, bardzo, bardzo spłycić hipnozę, jest to po prostu pogłębiony stan relaksu i nic więcej. Ponieważ gdy osoba się bardzo zrelaksuje, wtedy ta nasza podświadomość może przemówić i dać nam dostęp do konkretnych informacji z Twojego życia, z Twojego dzieciństwa, do Twoich ograniczających przekonań, które gdzieś tam nosisz i powielasz. No i tak jak wcześniej powiedziałam, jest to nasz naturalny stan umysłu i hipnozą możemy wpływać na efektywność pracy naszego mózgu, gdzie możemy polepszyć sobie na przykład kreatywność, koncentrację, inteligencję. Można bardzo łatwo nauczyć się nowego języka.
I tu jakbyście chcieli przetestować sobie taką hipnozę na naukę, to jest dostępna na mojej stronie internetowej strefahipnozy.pl. Dostałam dużo feedbacku, że faktycznie o wiele jest lepsza przyswajalność tych słówek i ja sama uczyłam się włoskiego, wchodząc w stan autohipnozy, więc ja ze swojego doświadczenia mogę potwierdzić, że to działa. Dobrze, przejdźmy sobie do następnych faktów i tutaj możecie przeczytać, że może pomóc w leczeniu bólu. Tak, hipnoza jest stosowana w celach takich medycznych, leczniczych i może pomóc w uśmierzeniu bólu, no ale też nie musi. Jest używana w psychoterapii, jest bardzo pomocna przy walce z bezsennością. Bardzo łatwo można sobie wyłączyć nadmierne myślenie przed zaśnięciem i wtedy można o wiele, wiele łatwiej zasnąć dzięki hipnozie. No i tak, tutaj właśnie możemy zmieniać sobie nawyki hipnozą i pomaga ona zrzucić wagę, przyspieszyć metabolizm, więc możemy sobie tak zaprogramować nasz umysł, że na przykład będziemy mieć niechęć do słodyczy albo będziemy po prostu obojętni i nie będziemy na przykład też podjadać między posiłkami. Hipnoza jest skuteczna w walce z nałogami, na przykład rzucenie palenia. Tutaj też na tym polu hipnoza ma bardzo duże zastosowanie, że to rzucenie palenia faktycznie nawet i po jednej sesji może ulec zmianie, że osoba po prostu już nie zapali papierosa, ale też trzeba mieć na uwadze, że każda osoba jest inna i na każdą osobę trochę inaczej działa hipnoza. Ktoś może rzucić palenie po jednej sesji, a ktoś może rzucić na przykład po 5. Więc tutaj właśnie chciałabym powiedzieć ten ostatni punkt, że hipnoza nie jest czarodziejską różdżką na wszystko. I mimo, że my możemy sobie naprawdę bardzo fajnie pozmieniać życie hipnozą, pozmieniać nawyki, gdzieś tam ograniczyć te nałogi, no to niestety na kilka osób ta hipnoza może nie zadziałać i tutaj warto powiedzieć, Żeby nie rezygnować z żadnego leczenia medycznego i po prostu nie rzucić wszystko i po prostu pójść w hipnozę. Bo mimo że ma zastosowanie medyczne, to po prostu może nie pomóc. Dlatego gdy na przykład chorujemy na coś, to po prostu leczmy się, nie przerywajmy leczenia, a tutaj tak profilaktycznie dodatkowo można sobie stosować hipnozę. Tutaj właśnie na tym slajdzie widzicie skuteczność hipnozy i tutaj źródłem z tych badań jest American Health Magazine luty 2007, gdzie można sobie porównać skuteczność hipnozy do innych form terapii. No i tutaj macie, że hipnoterapia ma skuteczność 93% przy tylko 6 spotkaniach. Terapia behawioralna ma 72% skuteczności przy 22 spotkaniach, a psychoanaliza ma tylko 38% skuteczności, uwaga, przy 600 spotkaniach. No to tutaj te liczby mówią same za siebie. Ja oczywiście nie potępiam innych form terapii, ale naprawdę ta hipnoterapia jest bardzo, bardzo skuteczna. No dobrze, przechodząc dalej do tej skuteczności hipnozy, chciałabym Wam tutaj pokazać, co mówią moje klientki. Więcej opinii możecie sprawdzić na moim Instagramie. Nazywa się też Strefa Hipnozy, tak samo jak strona internetowa. I tam po prostu tych screenów i tych opinii będzie więcej, więc tutaj możecie sobie po prostu to zapauzować i poczytać, bo ja nie chcę Was tutaj <laughs> jakby tracić czasu na czytanie tych opinii. Więc zapauzujcie sobie i tutaj macie na przykład jeszcze następną stronę i te opinie znajdziecie w zapisanych story pod nazwą Opinie. I tutaj też myślę, że warto na końcu powiedzieć o falach mózgowych, że my hipnozą specjalnie wywołujemy określone fale mózgowe. No a fale mózgowe to po prostu są cykle aktywności bioelektrycznej mózgu. No i wyróżniamy takie fale jak alfa, beta, gamma, delta i theta. I operujemy hipnozą mniej więcej na falach delta i theta, bo to są fale, gdzie po prostu Je też możemy osiągnąć przy na przykład głębokiej medytacji. One także występują u małych dzieci. No i one charakteryzują się właśnie tą wysoką amplitudą. No dobrze, a więc na koniec webinaru mam dla Ciebie małą propozycję. Jeżeli chcesz nauczyć się autohipnozy i samemu wywoływać określoną częstotliwość w mózgu, to bardzo serdecznie zapraszam Cię na kurs autohipnozy dla każdego. Kurs odbywa się w zamkniętej grupie na Facebooku. Trwa on 3 tygodnie. Tyle mniej więcej trzeba, aby nauczyć się stanu autohipnozy i wywoływać te określone fale mózgowe. Tyle też potrzeba, aby zmienić jakiś nawyk, który mamy w swoim życiu. No i tutaj, jak możecie przeczytać, że podczas 3-tygodniowego kursu nauczysz się świadomie wchodzić w stan autohipnozy i wywoływać ją na zawołanie. W tym właśnie trzecim tygodniu naprawdę w mniej niż, nie wiem, 3 minuty będziesz mógł wejść w stan autohipnozy. I dzięki temu będziesz mogła wprowadzać pozytywne sugestie, zmieniające, ograniczające przekonania. Możesz też w tym stanie autohipnozy odbierać ważne dla ciebie informacje z twojej podświadomości, więc jeżeli jesteś w jakiejś takiej zagwozdce życiowej, no to możesz sobie przelać ważne dla ciebie informacje na przykład na papier w tym stanie autohipnozy. No i nauczysz się, jak wyciszać ciało i umysł, jak zarządzać stresem i emocjami, a także jak szybciej zasypiać. Tego wszystkiego właśnie nauczysz się na tym kursie. Będą tam dwie metody wprowadzenia siebie w stan autohipnozy, więc jeżeli macie jakieś pytania, no to śmiało w komentarzach tutaj je zadawajcie. I do 15 kwietnia 2025 roku obowiązuje cena promocyjna. Taki kurs kosztuje 333 zł zamiast 444. Więc link do kursu macie w opisie. Jest to zakup teraz, jak oglądacie ten webinar, przedpremierowy.
A wszystko to, co jeszcze dodatkowo chcecie wiedzieć, będzie w opisie na stronie internetowej, a jeżeli macie bezpośrednio jeszcze jakieś konkretne pytania, które się na przykład nasunęły Wam po przeczytaniu też opisu kursu ze strony internetowej, no to śmiało jestem i zapraszam Was bardzo serdecznie. Dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten webinar i mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości do tego, czym jest hipnoza i że to naprawdę nie jest nic strasznego. Więc jeżeli macie jakieś pytania co do kursu, to zapraszam do zadawania pytań w komentarzu lub poprzez e-mail i wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Dziękuję Wam bardzo i cudownego dnia.